Tell something.
Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Este es el inicio del programa de Michu.
Programa de Michu. Tak, tak, mój drogi widzu, to jest właśnie pierwszy odcinek programa de Michu. Pierwszy vlog, jestem niesamowicie podekscytowany. Dzięki, że tu jesteś i twoje zdrowie. Dzisiaj przychodzę z bardzo ważną misją odpowiedzi na jedno pytanie. Jak zbudować formę na lata, a nie na lato? Jeżeli mówimy o formie na lata, to wypadałoby właściwie określić i zdefiniować, czym jest ta forma na lata. Dla mnie to ciało, które jest ogólnie bardzo zdrowe, co oznacza, że jest sprawne, silne, w miarę szybkie, elastyczne, a przede wszystkim jest wszechstronne. W starożytnej Grecji, w tym ideale starożytnego sportowca, mówiło się o kalos kai agatos, co oznaczało piękny i dobry, czyli właściwie ta idea tego sportowca, który jest wszechstronny i w którym ciało łączy się z duszą. I myślę, że to jest bardzo ważne. Jeżeli miałbym podać jakiś jeden kluczowy wskaźnik, składnik tego, co sprawia, że można zbudować formę na lata, to powiedziałbym D N A sportowca. Sport musi być w Twoich żyłach, musi być w Twoim D N A. Generalnie nie zbudujesz formy na lata, jeżeli będziesz skupiać się na swoich sportowych celach, a nie będziesz mieć osobowości, mentalności sportowca. To sportowiec musi być jedną z ról życiowych, którym się identyfikujesz. Jeśli tak będzie, no to nagle okaże się, że kiedy pracujesz osiem godzin w ciągu dnia na siedząco, to jako sportowiec wpadniesz na taki pomysł, żeby co jakiś czas wstać i być może zaktywizować swoje biodra. Jako sportowiec podczas spotkań biznesowych będziesz unosić nogę do przodu, robiąc jakieś ćwiczenie, które będzie aktywizowało e, twoje ciało, ponieważ będziesz czuć, że coś jest nie tak. I będąc sportowcem rozumiesz, widzisz więcej, masz wyższą świadomość swojego ciała i chcesz dbać o swoje zdrowie ogólnie. Możesz mieć swoje cele sportowe jak najbardziej, natomiast rozumiesz, że koniec końców zależy na tym tobie i twojemu ciału, żeby być zdrowym. I to właśnie wpisywanie się w mentalność sportowca moim zdaniem jest tym największym czynnikiem odróżniającym osoby, które robią formę na lato od osób, które robią formę na lata. I niestety, choć każdy może, to uważam, że to nie jest dla każdego. I jednak większość osób nigdy w życiu nie zrobi formy na lata, ponieważ większość osób nigdy nie będzie miała wypisane na swoim sercu i w swoim mózgu jestem sportowcem.
Taką drugą zasadą, drugim takim wyznacznikiem byłaby dla mnie miłość do sportu. Miłość do sportu, która objawia się w tym, że jesteś naprawdę wdzięczny sportowi i w ogóle wszystkim dyscyplinom, które kiedykolwiek uprawiasz czy uprawiałaś. I rozumiesz, że one ciebie kształtują, że one ciebie zbudowały. To się łączy oczywiście z tym, tą mentalnością sportowca, natomiast to też oznacza, że masz ochotę szperać, masz ochotę edukować się, bo żeby być zdrowym, żeby mieć formę na lata, nie wystarczy ćwiczyć. Trzeba także rozumieć ruch. Trzeba rozumieć ciało. I te wszystkie mechanizmy związane z tym, w jaki sposób funkcjonuje ciało, w jaki sposób ja rozumiem, co ja czuję, co jest dobre dla mojego ciała, a co mu zaszkodzi, to to tak naprawdę będzie bardzo ważne w budowaniu formy na lata, bo potem nieważne, czy pójdziesz na deskorolkę, czy pójdziesz na siłownię, czy rozpoczniesz grać badmintona, pewne mechanizmy, schematy ciała będą bardzo podobne. I mając tę wiedzę, wiedząc, w jaki sposób funkcjonuje nasze ciało, wiedząc, w jaki sposób je regenerować, w jaki sposób je ćwiczyć, w jaki sposób je uelastyczniać, jesteś w stanie zbudować formę, która będzie trwała latami. I to jest właśnie kolejny wskaźnik, tak? Czyli ta miłość do sportu, ta uznawanie sportu za ogromnego przyjaciela, przyjaciółkę, da Ci tak naprawdę duży background odnośnie wiedzy, tego, w jaki sposób działa nasze ciało i to tak naprawdę pcha ten rezultat ku zdrowiu i ku temu, by taką formę zdrowotną yy, budować przez lata. No dobra, i ostatni wskaźnik, ostatni składnik tej formy na lata to zdrowie psychiczne. Pamiętasz, na początku w definicji formy na lata mówiłem, że dla mnie to jest taka definicja bycia wszechstronnym, tak? Połączenia ciała i ducha. No i właśnie teraz o tego ducha chciałbym zahaczyć. Jako psycholog wiem i pracuję czynnie z wieloma osobami, które zmagają się z różnymi trudnościami psychosomatycznymi. Te osoby są często bardzo aktywne, te osoby często naprawdę dużo robią i starają się, natomiast koniec końców ich ciało nie do końca jest zdrowe. Dlaczego? No bo ta dusza, jakby to powiedzieli Grecy, a teraz współcześnie możemy powiedzieć nasze zdrowie psychiczne, no nie jest w pełni zdrowe. Jeżeli tutaj jest coś zaniedbane, jeżeli tutaj są jakieś zatory, jeżeli tutaj są jakieś rany, jakieś kontuzje, no to teraz możemy się spodziewać tego samego w naszym ciele. I jeżeli porozmawiacie albo sami też macie takie doświadczenia z osobami, które pracują, tak jak ja, gdzieś tam w tym zawodzie, czy po prostu sami też czujecie, czy rozmawiacie z innymi, E, różne spięcia, różne bóle, różne blokady, różne napięcia pojawiają się z głowy, tak? Przede wszystkim z głowy. Więc jak się mówi w zdrowym ciele zdrowy duch, to można powiedzieć także w zdrowym duchu zdrowe ciało. To tak sobie wymyśliłem, ale myślę, że to jest w sumie bardzo prawdziwe. Więc zadbanie o nasze zdrowie psychiczne, o naszą odporność psychiczną, o naszą elastyczność psychiczną, to są absolutnie rzeczy, które są podstawą. To, to, to jest tak jak jedzenie, jak spanie, e, jak w ogóle sen, regeneracja, co tam jeszcze mamy? No takie totalne podstawy, tak? I jeżeli nie zadbasz o zdrowie psychiczne, no to możesz zapomnieć o formie na lata. Wystarczy po prostu basicowe, zwykłe poczucie zdrowia psychicznego i na tej podstawie już możemy budować formę na lata. E, no i to w sumie tyle. Bardzo ważne, bardzo ważne. No dobrze, dziękuję za obejrzenie. Słuchajcie, e, jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, to chapeau bas i ogromne podziękowania ode mnie. Ja właśnie wybieram się na surfa, także wyjmuję moją deseczkę. I jedno pytanko, właściwie jedno, jedna prośba do Was. E, nie chcę Was teraz prosić o, o, o różne subskrypcje i tak dalej, jeżeli chcecie, to mi dacie, natomiast to, co chciałem Was poprosić, to ten kanał ma na celu, żebyście wiedzieli, e, pomaganie Wam odkrywania siebie wewnątrz i właściwie też w tym świecie zewnętrznym, koniec końców. Więc jeżeli macie jakieś pytania do mnie, piszcie śmiało w komentarzu albo po prostu piszcie do mnie i ja z przyjemnością nagram takie wideo jak te, odpowiem tak samo jak, na, jak dla koleżanki Karin. Mam nadzieję, że zrobię to szybciej niż ostatnio, ale jeśli nie, to wiem, że mi wybaczycie. I co jeszcze chciałem powiedzieć, yy, to to, że ten kanał ma na celu także pokazanie Wam, w jaki sposób smakować życie. Więc jeżeli w tym temacie też macie jakieś pytania, to ja służę pomocą i idę właśnie smakować życie z moją deseczką. Swoją drogą kupiłem ją tutaj, jest przepiękna, świetnie się sprawdza. No i idziemy właśnie troszkę popływać. Na razie, cześć!